Panie Grzegorzu, jeszcze chciałem się zapytać o taką bardzo ważną kwestię związaną z zrównoważonym rozwojem, z ekologią. Wiem, że Państwo też korzystacie z surowców wtórnych, jeżeli chodzi o produkcję płyt drewnopochodnych. Proszę rozwinąć ten wątek.
No, to jest bardzo ważny aspekt. W tej chwili klienci bardzo mocno zwracają uwagę właśnie na ten aspekt ekologiczny i my również idziemy z tym trendem. Dla nas jest to również istotne. Oczywiście pozyskujemy drewno okrągłe, ale z lasów certyfikowanych i te certyfikaty są tutaj bardzo istotne, FSC, PEFC, ale również wykorzystywanie drewna pożytkowego, żeby ten ślad węglowy był coraz niższy. Jedną z naszych najnowszych inwestycji to otwarcie nowej wieży recyklingowej w Wieruszowie, w jednym z naszych zakładów, która zwiększa nasz jeszcze potencjał, abyśmy mogli wykorzystywać jeszcze więcej tego drewna poużytkowego. Inną rzeczą też jest ważna ta obróbka, o której też mówimy, czyli wykorzystanie precyzyjne, obróbkę drewna, czyli CNC, bo to też na szkoleniach robię, a też o szkoleniach dzisiaj mówiliśmy. No i design, to są takie trzy kwestie, które są istotne. Jest taki powrót do natury, a Deepmat to kolory natury. Także ekologia, design, obróbka, najważniejsze kwestie.
Dobra, dziękuję.